A ty co podskakujesz? Masz coś do mnie czy co? A zresztą, hej wszystkim, jestem C D D Zeo i to jest ciąg dalszy mojego Zagrajmy w Mother trzy. Ostatnio w tym Let's Playu rozpoczęliśmy trzeci rozdział w grze, gdzie Salsa wspólnie z Fassadem, który wziął jego dziewczynę jako zakładnika, dostali się do wioski Tazmily i zatrzymali się w Jado Inn, czyli w gospodzie Jado. I dzisiaj w tej grze zaczniemy od tego, co w ogóle Fassad knuje. Tak właśnie on wyszedł z pokoju, z tej gospody w nocy, tak przed nami coś tam jakieś plany ukrywa. O co mu chodzi? Co on w ogóle zamierza? Że tak wychodzi i nawet nam nie daje znać. Jesteś w zamku Osohe? Dobrze! Czeka do świtu, a potem znajdź tamto miejsce. Tu wszystko idzie gładko. Co? Widziałeś kogoś innego w zamku? E, i to jest to, widziałeś tylko jego. A więc niech tam będzie, pewnie jest tylko jakimś mieszkańcem, który się upił i się zgubił w zamku, czy coś takiego. Hmm, on kuleje, kiedy chodzi? Hmm, chyba już go wcześniej widziałem. Ma on brązowe włosy, ponurą aurę wokół siebie, trochę mu jedzie z ust i trochę wygląda jak Menel. E, tak, tak, nie martw się o niego. Pff, to jest jeden sposób na opisanie Dustera, naprawdę. E, tak, okej. E, zostawiam to w twoich rękach. Miej się na baczności. Aha, czyli to Fassad tamte pieniądze ukradł, które wtedy dał Butchowi jeszcze i które Butch ukradł. No, czyli rzeczywiście to nie był Duster, który był złodziejem tego worka z pieniędzmi. I tak teraz nic nie ruszamy, śpimy. Na miejscu Fassad nas, nas nie może wykryć. O, widzę, że nie próbujesz uciec. A może po prostu tak, tak zasnąłem, że no wiecie, że nie jestem w stanie wstać. Tak mnie sen wciągnął. Hmm, przypuszczam, że ten strach przed, ten strach przed karą zmienił cię w bezkręgowego mięczaka. W ogóle lubię ten odgłos chrapania Fassada, kiedy właśnie on leży i śpi. I więcej retrospekcji. No a tak weźcie popatrzcie, tu go kopią, ten jeszcze go no porazi tą obrożą i tak dalej, tym psztyczkiem. To jest przesrane, powiem wam.
Hej, no co jest? No Fassad, czy... O budziku nigdy nie słyszałeś o czymś takim jak budzik czy coś? Tylko kurczę mnie musisz obrożą budzić, serio? Ile będziesz spała, ty głupia małpo? Słuchaj, e, teraz e, rób, rób tylko te swoje triki. Podskakuj wokół mieszkańców wioski, zabawnie i tak dalej, i ich oczaruj. Popisz się i cię uwolnię. A cię zawiozę do tamtej dziewczynki małpy. Ale jeżeli znudzisz widownię, to otrzymasz ode mnie ekstra dawkę kary. Rozumiesz? Okej, okej, rozumiem. No co, co może Tessie powie? Czy jedliście? No, jeszcze nie. W końcu no dopiero mnie facet obudził tą obrożą, więc no nie miałem prawa czegokolwiek jeść w tym wypadku. Hmm, jestem ciekawa, jaka dzisiaj będzie pogoda. Pff, typowy temat, jeżeli nie ma się o czym gadać. Pogoda. Zawsze się gada o pogodzie, że o, jaka ładna pogoda, jaki ładny dzień i tak dalej. Okej, nagle jakaś cutscenka od razu, kiedy wychodzimy właśnie z gospody Jado. No, Tessie się chyba jednak nie, nie decyduje na wyjście tutaj do tej studni. Chyba jakiś apel tutaj się zorganizował, który właśnie jest e, zorganizowany przez Fassada. Przyjdźcie, zgromadźcie się! Przyjdźcie wszyscy, uprzejmi, mili mieszkańcy Tazmily! Należą wam się gratulacje za ciężką pracę, w którą wkładacie w każdy dzień. I naciskamy dół, jak Fassad w końcu pokazuje. Przybyłem tutaj, żeby dać wam wspaniałe wiadomości co do szczęścia. I teraz w lewo. Błękitne nieba, białe chmury, obfite plony, pokaźny dobytek, szczęśliwe rodziny i uprzejmi sąsiedzi. Ta wioska jest obdarzona tyloma cudownymi darami. Ale ciągle tu czegoś brakuje. Codziennie trochę niepewności się wkrada w każdy dzień. Czy tak powinno być? Nie powinniśmy żyć trochę wygodniej i przyjemniej? To tylko naturalne, żeby mieć trochę podejrzeń i ukrywać. Dziwne zwierzęta, których nigdy wcześniej nie widziano, te teraz łażą po, las po lesie. I wielkie balonowe obiekty wypełniają niebo. Co się dzieje? Co się dzieje ze światem, w którym żyjemy? I to nie wszystko! To, to ani trochę nie jest wszystko! Słowo wietrze mówi, że w bliskiej przyszłości, no słowo wietrze, znam gościa, w przyszłości błyskawice tak potężne, żeby spalić całe lasy, będą spadały na wioskę prawie że codziennie.
O, śmiałeś się co do tego, czyż nie? Zresztą w ogóle przecież Fassad mówi o tych właśnie obiektach i zwierzętach, przecież to jest jego sprawka. I tych całych świńskich masek, z tego co, no przecież tam mniej więcej wyczytaliśmy. Pamiętacie pewnie ten notatnik z, z tym świńskim ryjkiem, gdzie to właśnie było o tym projekcie Chimera. Więc co, czy by te błyskawice też były jego sprawką w przyszłości? No, zobaczymy. Jakieś błyskawice się szykują. O, śmiałeś się co do tego, czyż nie? Myślałeś tak do, do siebie? No, daj spokój, coś takiego by się nigdy nie stało. Ale ja naprawdę wierzę, że to wkrótce będzie rzeczywistością. I w takich chwilach jak ta, czyż to nie jest w ludzkiej naturze, żeby chcieć być szczęśliwym? Żeby żyć z uśmiechem na twarzy? Ale ja mam dla was dobre wiadomości. Dziś jest wasz szczęśliwy dzień. Możecie zdobyć szczęście bardzo łatwo. Patrzcie tutaj na przykład. Nawet mój słodki Salsa tańczy tak szczęśliwie. I to tylko dlatego, bo widzicie, ta małpa już wcześniej zdobyła szczęście. No chyba niektórzy te- tego nie kupują, co Fassad mówi, ale trochę jednak zostało zainteresowanych z tego, co widzimy. Jak dokładnie Salsa zdobył szczęście? Wszyscy, którzy są zainteresowani, proszę podnieść wasze ręce. Kto, kto chce być szczęśliwy? Okej, więc mamy paru chętnych, mamy Ebi, Ebota, Bifa i Izak trochę się zawahał, ale jednak też podniósł. Okej, mały Salsa. Zapytaj tych miłych ludzi, którzy chcą szczęścia, jak się nazywają, jak mają na imię. Proszę mieć ręce w górze, ludziska. Okej, więc najpierw może Biff. Jestem Biff, jestem do końca pewien, o co tu chodzi, ale jeżeli coś z tego wyciągnę, to spróbuję. Okej, mamy także, jak mówię, Ebi. Jestem Ebi. Szanuję swojego męża Bota. Nie ma chyba nic złego w byciu zbyt szczęśliwym, czyż nie? Okej, tyle od niej, tak, jeżeli nie wiecie, Ebot jest mężem Ebi. Jestem Abbot. Byłem zbieraczem, kolekcjonerem rzeczy, odkąd byłem małym chłopcem. To trudno wyjaśnić, ale po prostu takie zbieranie rzeczy jakoś mnie uszczęśliwia. W dodatku chciałbym wiedzieć, jak to jest być szczęśliwym, jak to wygląda w ogóle. Okej, nie, mówił, że jest szczęśliwy, kiedy coś zbiera, tak nagle potem mówi, że jest ciekaw, jak to szczęście wygląda. Nie wiem, o co mu chodzi konkretnie. Okej, jeszcze Izak? Jestem Izak. Chcę tylko zobaczyć, czy naprawdę łatwo zrobić szczęście. Okej, więc tylko oni wszyscy podnieśli ręce? Wszyscy! Nawet jeżeli jeszcze jedna osoba będzie w stanie zrobić szczęście, to w tym świecie wszystko będzie w porządku. A co do tych, którzy jeszcze nie podnieśli rąk, proszę to przemyśleć. Jeżeli się zdecydujecie na szczęście, to proszę dać mi znać, kiedy tylko sobie życzycie. No cóż, to wszystko na dzisiejszy pokaz. Niech szczęście przyjdzie do tej wioski. Trzymajcie się!
A więc, no dalej, chodźmy już, e, mały Salsa. Wróćmy do gospody jadu. Okej, więc tyle z tego samego apelu, jednak tam trochę osób się zainteresowało tym całym szczęściem, które Fassad reklamuje. O jakie szczęście w ogóle chodzi, no to już za chwileczkę może zobaczymy. Tak, to ja! E, co jest? Czy to odnaleźliście? Co? Są inni ludzie wewnątrz zamku? No przecież mówili przedtem, że był ten cały Duster właśnie, ten gość, który wygląda jak menel, tego typu rzeczy. Nie, nie możecie ich wykopać po prostu? Co? Nie możecie, bo są zbyt silni? No dobra, będę tam... No, będę tam za chwilkę. Ale póki co, upewnijcie się, że to znajdziecie. No dobra, małpo, słuchaj! Pudełka szczęścia są ukryte w cmentarzu. Dostać się wszystkim, których imiona wcześniej poznałeś. Abbot, Abby, Biff, Izak. Ta czwórka ludzi. Gdzie mieszkają? A skąd ja mam wiedzieć? Sam ich odnajdź. A kiedy skończysz e, te pudełka dostarczać, nawet nie myśl o ucieczce. Wrócisz tutaj prosto, jak skończysz zadanie. Do tego po pokoju. Jeżeli tego nie zrobisz e, w mniej niż dwadzieścia trzy minuty czy coś, to twoja kara będzie jeszcze bardziej surowa. Będziesz jeszcze bardziej porażony, że to się stanie coś takiego. Jeżeli spróbujesz uciec ode mnie, albo będziesz mi nieposłuszny, to jeszcze się upewnię, że ukażę tamtą dziewczynkę małpkę. Rozumiesz? Tak, tak, rozumiem. Hej, przecież powiedziałem, że rozumiem. Jaki jest twój problem? No to przejdź do rzeczy! Jeżeli skończysz dostarczać w te pudełka w mniej, w mniej niż dwadzieścia dwie minuty, to dam ci może banana czy coś. Robię to z uprzejmością mojego serca, ponieważ czuję się tutaj tak trochę okropnie, że nie jesteś, nie jesteś nawet, e, nie masz zgody na jedzenie czy pi-, picie czegokolwiek. Więc bądź wdzięczny! <laughs> Nie wiem, o co teraz facetowi chodzi, skoro przecież tak czy siak przecież jemy i chleby, żeby się uzdrowić, i też pijemy tą całą wodę, która pi-, no, która tam pachnie jak gnój. Więc no nie wiem, o co tutaj facetowi w ogóle chodzi. A nam tylko bana-, bananów nie pozwala jeść, ale tak reszta, no jednak jem przecież i chleby, i orzechy, i tego typu rzeczy, nie wiem, co tam co jeszcze. Okej, teraz właśnie kiedy jesteśmy w, kiedy jesteśmy w Salsa, możemy tutaj wejść na prawo. I te oto prezenty będą jeszcze zamknięte, więc możemy je teraz... Możemy sprawdzić ich zawartość. Tak, w każdym z nich będzie orzech. O, już nie mam miejsca, więc e, cztery orzechy mi muszą wystarczyć. Okej, teraz e, też możemy oprócz tych... E... Znaczy nie musimy teraz jako Salsa tylko tych pudełek dostarczyć, może, możemy też tam parę innych rzeczy w wiosce Tazmily zrobić. Na przykład możemy teraz e, z tymi orzechami przejść się do Caroline.
Jeżeli pamiętacie, to jest właśnie ta Caroline, która, która wtedy w rozdziale pierwszym Flintowi zrobiła chleb. I także Salsie taki chleb może ona zrobić. O, ca słodka mała małpka. Widzę, że masz orzechy. Jeżeli dasz mi trzy, to mogę ci upiec trochę chleba. Czy chciałabyś tego? Ależ jasne. O wow, rozumiesz, co mówię? Okej. Okay. Zrobię to tuż, tuż, więc poczekaj chwileczkę. Jak mówię, Caroline, tak samo jak Flintowi, będzie robiła albo chleb, albo ciastko, zależy ile jej dacie orzechów. Gotowy. Jednak się upewnij, że go zjesz, zanim będzie znowu zimny. I za to mamy trochę chleba, ale jeszcze... Tak jest, mam jeden tam orzech zebrany, więc jeszcze chcę, żeby Caroline zrobi-, zrobiła jeszcze jedno ciastko dla mnie. Tak, na wszelki wypadek. Żeby tam się może kiedyś uzdrowić. Okej, tyle od Caroline. Co ty powiesz? Małpa. I to wszystko. Świetnie. Okej, jakby to jest wszystko, co tutaj możemy u Caroline zrobić. Jeszcze możemy wstąpić do bazaru Tomasa. To jest to niby grzyb, ale... O, chwileczkę, małpo! Nie dotykaj tego! Tak, jednak Tomas nam nie pozwoli tego wziąć, tego całego grzyba, więc e, nawet nie myślcie o tym. Ale z kolei jest też Mike. O mój, czy jesteś słodką małpą? Czy możesz mi zrobić trik jakiś? Okej, niech będzie salto na przykład. Oho, co za wspaniały trik! Oto twoja nagroda. Trochę brudne i niezbyt smaczne ciastko. No, za które w końcu Mike jest znany, ale też takie ciastko od Mike'a możemy otrzymać, więc o tym też całkiem warto pamiętać.